Cześć Kajetan w ogóle, jak żyjesz?
Cześć.
Środa, nie, dzisiaj czwartek. To nie powiem żartu. Przed nami kolejny projekt. Tym razem jest to reklama dla firmy Philips. Realizujemy ją z domem produkcyjnym Busy Bee. Za scenografię od strony polskiej odpowiada Ola Muszyńska. Mówię, że ze strony polskiej, ponieważ jest to serwis. Jest to międzylevelowa komunikacja między polską, a w tym przypadku niemiecką produkcją. Mamy do zbudowania taką oto łazienkę. Tak się prezentuje. Łazienka o wymiarach trzy i pół na cztery, szczytowej wysokości ma ponad trzy i pół metra wysokości, więc spora. Z takich ciekawostek to wszystkie zaznaczone na zielono ściany będą z prawdziwych kafli. Będziemy do naszych płyt wiórowych przyklejać prawdziwe kafle, potem będziemy je fugować. Reszta jest malowana, podłogę mamy, to będzie customowy print na P C V C. Na pewno będziemy robili customowe okno i customową szafkę wnękową z płyty fornirowanej, dębowej. Co jeszcze mamy tutaj ciekawego? Będziemy mieli drzwi, będziemy zabudowywali prawdziwą wannę. Mamy też tutaj okienko, nie pamiętam jak ono się nazywa profesjonalnie, ale takie okienko dachowe. Klasyczne, ono będzie gotowe, kupowane tylko przez nas pobejcowane. No i co, ten projekt rusza od dziś, a świeżo wczoraj skończyliśmy poprzedni. Mamy na to pięć dni, dwa dni w pracowni, przenosimy się na halę, tam trzy dni. Czasu jest jak zwykle na styk, ale wiadomo, damy radę. Lecimy.
To będzie okno w ścianie. Miała być scenografia, a czuję się, jakbym robił hot dogi w centrum.
Jaka paruwa białasia.
Tniemy płyty, w których będziemy tworzyli elementy ścian.
Suchy prysznic. Koniec dnia pierwszego.
Nastąpiły małe zmiany wczoraj wieczorem, nieduże, aczkolwiek trochę nam utrudniają życie. Ściana z lustrem, która pierwotnie miała nie jeździć, jest już ruchoma. Ściana z drzwiami, to przetłoczenie i tu nasza ściana również muszą być ruchome. Więc trochę kminiłem i zmieniamy technologię, już nie robimy tego sufitu kładzionego na, zbudujemy go na ziemi, usztywnimy go, wzmocnimy, przymocujemy do kraty i wyciągarkami podjedziemy nim do góry. A następnie zaczniemy już klasycznie podłoga, ściany, wszystko usztywnimy i ten sufit tak jakby opuścimy i przymocujemy do naszych ścian. Jest to jednak kawał sufitu i trochę to będzie ważyło, ale no to nie pierwszy raz, poradzimy sobie z tym, mam nadzieję bez większych problemów. No i co? Do dzieła.
Halo, halo?
Halo, halo, tak?
To tak, poproszę trzy ogórkowe, jeden krupnik, dwa mielone, jedną szynkę w musztardzie i jeden schabowy. Na dwunastą trzydzieści, dwunastą trzydzieści.
Na którą? dwunasta trzydzieści. Dobra.
trzydzieści, żartuję, nie jestem krakusem. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Takinia się śmieje ze wszystkiego, co powiem, jest świetna. Nie to co wy.
Właśnie chłopaki rozładowują kratę aluminiową, sceniczną. Jest to nasza konstrukcja nośna pod sufit. Na tym będziemy to właśnie podwieszać. Chcieliśmy już ją dzisiaj wziąć, bo będziemy jej potrzebować z samego rana. Więc dzisiaj taki mamy dzień. Trochę chłopaki robią ze mną na pracowni, trochę Ozimek jeździ, bo jest piątek, więc też część rzeczy trzeba po prostu kupić dzisiaj, bo w weekend będą niedostępne. No a nie możemy sobie na to pozwolić, że czegoś nie będziemy mieli przez pierwsze dwa dni budowy. Więc dzisiaj taki dzień organizacyjny.
To niemożliwe.
Nie ma dzisiaj z nami Adasia. Wolniej ta robota idzie naturalnie. No i tyle. Będzie się działo dużo w ten weekend, to na pewno.
Co pracuje w A S O?
Co pracuje was?
Czy nie załatwi mi taniej felg?
Gdzie, gdzie to jest? Wiesz, co to jest za element?
Nie wiem.
Świta ci coś?
Dach?
Tu jest nasz skos, a tu jest nasze wypłaszczenie. To jest element łączący sufit, wzmocnienie. Trójkąta nie wyciął.
Wyciął, ale z czegoś innego.
Okej.
Jest okej.
Jest okej. Zamykamy bo zimno.
Okay.
Zostałem spod piły, mordeczko. Dobra, nie ma co gadać, sami zobaczycie, ile tu jest roboty.
Od chuja.
W sumie największa ściana, frontalna ściana, ta, która jest nad umy za wanną tak naprawdę. Czeka mnie teraz jej zwężenie, potem muszę narysować tak jakby na niej kąt dachu, bo na niej wypada tak jakby jest fragment wypłaszczenia i potem jest skos. Mniej więcej gdzieś w tym miejscu muszę wyciąć też otwór na taką półeczkę wnękową, która będzie wykładana kaflami. Dziwnie się patrzy w ten obiektyw. Przyzwyczaję się. Tak prezentuje się okno dachowe, które kupiliśmy firmy Velux. Największe, jakie nam się udało znaleźć od ręki. Prawie osiemdziesiąt centymetrów szerokości, pewnie z metr długości. Teraz chłopaki będą wycinali otwór w płycie dachowej i będą tworzyć głębię, w której to okno będzie obsadzone. A ja w tym czasie jem truflowe szyszki. Widzicie to okno. Tak jak widzieliście, chłopaki napierdzielają elementy sufitowe. Ja w tym czasie zająłem się ściankami. Mateusz logistycznie nam to wszystko spina, jeździ, załatwia rzeczy. Mamy ostatni dzień w pracowni, więc pewnie dzisiaj posiedzimy ciutkę dłużej, tak żeby móc już jutro spakować się tylko i jakby całą energię skierować na przeprowadzkę, na przenosiny na halę i jakby już na pracę tam. Ja tymczasem kończę wnękę, która jest wnęką za wanną. Tak naprawdę już z grubsza rzeczy wszystkie mamy. Właśnie wycinamy już tylko jakieś tam ostatnie otwory. Nie będziemy już nawet pewnie tego dzisiaj szlifować, znaczy szpachlować i szlifować, bo szkoda nam czasu, tylko robimy tak zwane mięso. No i tyle. Tutaj też taki triczek, jeśli chodzi o tworzenie takich wnęk i dobijanie płyt, to też żeby zachować, żeby ten otwór był jakby prostopadły, zaznaczam sobie zawsze kątownikiem, winklem, tutaj tą jakby płaszczyznę i robię kreskę, tak żeby potem ten otwór na przykład nie schodził mi się i element, który tutaj zamierzam na przykład wpasować, żeby się nie okazał za, za duży, nie? I że tu jest za ciasno. Chciałbym się nauczyć jakiś taki... Dobrze to wyglądało? Płynnie w miarę? Nie.
Mhm.
Siemanko, mamy sobotę, trzeci dzień, przeprowadzka, ważny dzień, ekscytujący. Wstałem rano nawet wcześniej, wszystko rozpisałem. Co Adaś musi spakować, żeby nie musiał o tym myśleć. Tak jak widzicie za mną już jakby jakieś takie pierwsze ruchy przeprowadzkowe się odbywają. Mateusz zbiera narzędzia, które wiadomo są y, rozrzucone po całej pracowni po etapie przygotowawczym. O, Paździoch się bawi z pieskiem, klasycznie, ale ogólnie no plan jest taki, żeby tutaj wszystko spakować, wszystkie ścianki, elementy dekoracji, wszystkie akcesoria do malowania, skręcania tego i tak dalej. No i lecimy na halę.
Milimetr od kreski po lewej stronie. Jesteśmy na hali bajstw, trwa rozładunek. Tylko tak, żeby nożycówką wyjechał. A wyjadę, dobra. Dobra, y, muszę wracać do roboty, bo, bo jak szef stoi, gada, pracownicy robią, nie? Etap przenosin za nami, zabieramy się za właściwą robotę. Zaczynamy od podwieszenia sufitu. Szymon i Jurek właśnie montują za mną pierwsze elementy. Ja będę zaraz tutaj do tych podwieszeń na nożycówce przymocował wyciągarki, które posłużą nam do jakby pociągnięcia naszego sufitu. Ciekawostka odnośnie nożycówek, jak zjeżdżasz, to w pewnym momencie mnie zatrzymuje. Trzeba odpuścić opuszczanie i znowu to nacisnąć. I o co chodzi? Jest to po to, żeby nikt nie włożył palców w tą maszynę. Dodatkowa blokada, żebyś nie zjechał odruchowo, a ktoś na dole nie zamulił, opierając się o maszynę. Nożycówki są super. Twój pierwszy raz na nożycówce? Ja pamiętam swój pierwszy raz. Tego się nigdy nie zapomina. To i tak jest stary lajtowa hala. Nie wiem ile ma, z siedem pewnie metrów wysokości. Jesteś, jesteś na takim transkolorze, który ma dwanaście. No to już to mam już taki lekki dreszczyk emocji. A łysy na przykład już się dyga. Kiedyś się nie dygał, ale zaczął się dygać. Elo? Szał, szał. Dobra, mniej więcej tu. Dobra. Też jest ważny rozstaw tej kraty, ponieważ mamy okno w suficie. No i nie chcielibyśmy, żeby krata wypadła nam w świetle okna. Dobra. Gotowy? Lecimy w dół. Też ważnym jest, żeby patrzeć, czy łańcuch nam się nie plącze, a potem będzie mega ciężko go rozplątać. Na górze. Hej, hej, ty! Chodź, to jest ostatnia szansa, Kajetan, żebyś nakręcił serduszko z gwoździ. Okej. Już.
Wytłumacz to jakoś?
Nie. Czekajcie jeszcze na...
Sztuczne kafelki wydrukowane na wykładzinie P C V. Ze sobą? Która strona do której? Chcielibyśmy pojechać do ciebie. No dawaj.
To też jest taka popularna praktyka, że jak kupujesz wykładzinę, to dobrze ją, zanim ją położysz, rozwinąć sobie na płasko na ziemi, żeby ona trochę dostała ciepła i się wyprostowała. Dzięki temu potem się łatwiej kładzie, bo nie ma tego odkształcenia takiego od nawinięcia na rolkę.
Dobra, dobra, jest to znowu. Czekaj.
No dobrze, to zrób co masz zrobić.
Ale nie, bo to... Musi ktoś wejść i to skręcić, jak ja to ustawię.
Krzyczą strasznie, ale idzie dobrze. Chłopaki właśnie już położyli sufit na ścianach. Wygląda na to, że wszystko się zgadza. Dokręcają go od góry, od dołu, od boku. Nie wiem tak naprawdę, bo robiłem co innego, ale chyba wszystko to pasuje. Jest pięknie, więc kończymy powoli sufit. W sumie najtrudniejszą tutaj rzecz. No i co? I powoli kończymy dzień, tak myślę. Mam taką nadzieję.
Dobra, udało się, nie było to łatwe, bo minimalnie sufit nie był dokładnie w tej pozycji, w której chcieliśmy, ale i tak jest nieźle, bo wytrasowanie tego, żeby sufit, wiesz, był idealnie, w sensie albo bardziej, żeby dekoracja była idealnie pod sufitem. Mieliśmy tam parę centymetrów, no ale jest to mega duży gabaryt i ciężki, więc trochę się posiłowaliśmy z jego jakby ustawianiem, ale jest ok. Już ustawiliśmy tylną krawędź, teraz od niej będziemy szli i dociągali jakby kolejno wszystkie ściany do sufitu. No i tyle. Wy pewnie wyszpachlujemy to dzisiaj i ja uważam, że dzień zamykamy, zbijamy piątki i do jutra. Elo.
Dobrze. Ale dobrze. Tak, bo muszę ścianę kręcić. I do...
Dobra, mamy dziewiętnastą, pierwszy dzień za nami. Tak jak widzicie, za mną się prezentuje cały dekor już. Zostały nam tylko jeżdżące ścianki, ale uważam, że to i tak bardzo dobry wynik, jak na to, że mieliśmy dzisiaj i przeprowadzkę z warsztatu na halę, i demontaż drugiej dekoracji. No i co? Tyle na dzisiaj. Jutro ruszamy z kafelkami. Elo!
Szykuję płytę do zrobienia ścianki mobilnej. Jest to płyta z poprzedniej reklamy, więc od zysku i trzeba ją oczyścić z gwoździ i różnych nierówności. Pozbywam się resztek farby z płyty, żeby móc złożyć te płyty razem i zrobić wymiar, który Grzegorz by chciał. Dalsza część bycia zero waste. Bio, eko i terefery. Nie jest. Ale... Wiesz?
To co, tak prezentuje się mobilna ścianka. Wchodzimy zaraz do środka, laserem wyznaczamy sobie naszą jakby bazową pozycję. No i co, tą ścianką odjeżdżamy, żeby wpuścić do dekoracji więcej światła i zaczynamy kafle. Elo!
Sezamie! Adamie, otwórz się!
Jedziemy z...
Płytkami.
Jest ok.
Mamy osiemnastą, jak widzicie, większość kafelków już nam się udało położyć. Zostały nam jeszcze jakieś docinki w narożnikach i trochę przy ziemi, bo jak zwykle napotkaliśmy na jakieś nierówności przy podłodze. Do cięcia kafelków używamy takiej maszyny firmy Ruby. Mateuszek tutaj ją obsługuje. No i co, mam nadzieję, że jeszcze godzinka i spadamy do domku.
Także kładziemy sobie kafelek na maszynie. Pod spodem jest nóż diamentowy, który robi nacięcie w szkliwie, więc wystarczy dobrze ułożyć wymiar, zrobić rysę. Tu jest zbyt mały kawałek, żeby to ucięła maszyna.
Nie no.
Jestem synem glazurnika i wnuczkiem stolarza. Może kiedyś będę dentystą.
Czemu stoisz w wannie?
Bo mam brudne myśli.
Nie no, trzymają się trochę.
Ale ten z luzem. No mówi, że właśnie też.
Mamy godzinę dziewiętnastą, robiliśmy to od jedenastej, czyli osiem godzin kaflowania czterech osób. No super, ale marzę o powrocie do domu i ciepłej kąpieli. A jutro fugowanko. Podczas naszego kafelkowania Szymon z Jurkiem przerobili dwa skrzydła drzwiowe, siedemdziesiątki, na takie specjalne, poszerzone dla nas, bo tego wymagał projekt. Tutaj mamy skrzydło o szerokości sto dziesięć centymetrów. Zostało rozcięte i sklejone z dwóch par drzwi. Tak się prezentują. Jutro je będziemy malować, wstawiamy w dekor i tyle! Zrobili też szafeczkę taką wnękową, ładną z forniru dębowego. Zrobili parapecik. Jak zawsze jestem zadowolony. Właśnie.
Zaczynamy trzeci dzień hali Philipsa, piąty dzień prac prawdopodobnie, nie? Czy szósty?
Tak, wiem.
Piąty dzień prac, czyli nie skłamałem. Kafelki nie pospadały, jeden tylko odpadł, ale nie widziałeś tego. No i co? Przycinamy, kurde, wykończeniówka, drzwi, okna, fugowanie i będzie super.
No i proszę bardzo. Pięknie zamocowane. A, nawet jest dystans, żeby je wyjąć. No to kurde. Zajebiście to zrobiłem.
Sąsiedzi.
No.
Tam na dole nie stójcie, w razie czego.
Jesteś?
O, teraz on pierwszy podkłada.
Muszę tutaj manewrować. No.
Masz te?
Jest okej.
Ma być u góry?
No bo to tak było.
Do...
Możesz przybić, tylko musiałbyś jeszcze zerknąć. Mamy dwudziestą pierwszą, skończyliśmy właśnie trzeci dzień, dekoracja stoi, odbiór za nami, wszystko jest zajebiście. Tak to się prezentuje z zewnątrz, nic ciekawego. Chodźcie, pokażę wam, jak wygląda to w środku. Proszę bardzo. Jest lekkie echo. Tak się prezentuje owoc naszej pięciodniowej pracy. Łazieneczka, full kafelki, customowe mebelki, customowe okno, customowa wydrukowana podłoga, dwie jeżdżące ściany, podwieszany sufit, jednym słowem, a dwoma słowami tak naprawdę full wypas. Tyle ode mnie i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!